Focus your attack on the walker. Run, rebel scum!
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mestre i zapraszam was do recenzji gry Star Wars Battlefront. Najnowszej gry studia DICE, która dla doświadczonego w grach wieloosobowych studia jest zupełną nowością, pod względem realiów, jak i rodzaju rozgrywki, jakie oferuje. Czy warto zapoznać się z nią bliżej i zainwestować niemałe przecież pieniądze w ten tytuł? W dzisiejszym odcinku postaram się odpowiedzieć również i na to pytanie. Zapraszam. Stworzenie gry dla studia odpowiedzialnego za takie hity jak seria Battlefield czy Mirror's Edge wbrew pozorom było nie lada wyzwaniem. Mimo sporego doświadczenia w kwestii konstruowania bardzo dobrych gier typowo sieciowych, gra osadzona w realiach kultowych filmowych Gwiezdnych Wojen to jednocześnie niesamowite wyzwanie i odpowiedzialność ciążąca na studiu, które tego tematu miało się podjąć. Myślę, że zdecydowanie łatwiej jest wymyśleć nową grę, gdzie od strony projektowej, technicznej oraz wizualnej studio ma tak naprawdę wolną rękę i dowolność pomysłów, niż podjąć się tematu tak delikatnego dla ogromnej rzeszy fanów, którzy szczególnie dokładnie będą przyglądać się wszystkim aspektom tworzonej gry. Od strony wizualnej poprzez jakość, miodność rozgrywki po zgodność z uniwersum Gwiezdnych Wojen skończywszy. Kiedy usłyszałem, że tematu tego podjąć ma się studio DICE, pomyślałem, że kto jak nie oni zrobią to lepiej. Mając spore zaplecze finansowe i takie narzędzia jak świetny silnik Frostbite, studio to dysponowało wszelkimi atutami do stworzenia gry niemal idealnej. Czy tak się jednak stało?
Don't get in my way.
Wszystko zależy od tego, jak na to spojrzymy i czy zdamy sobie sprawę z tego, do kogo tytuł ten jest kierowany. Coś, z czym studio DICE walczyło od początku, gdy świat obiegła informacja, iż to właśnie oni podejmą się robotu, jakby nie było popularnej serii Battlefront, było wyprowadzenie fanów serii Battlefield z błędnego myślenia, iż nowy Battlefront będzie Battlefieldem, osadzonym w realiach Gwiezdnych Wojen. Po raczej mało udanym Battlefield Hardline fani serii lokowali swoje nadzieje w Battlefroncie, co dla studia ze Sztokholmu było niezręczną sytuacją. Im większe oczekiwania względem gry, z tym większą krytyką może ona spotkać się po premierze. Tym bardziej, że seria Battlefield, szczególnie jej ostatnie części, przyzwyczaiły nas do pewnego przepychu w kwestii tego, co może zaoferować graczom na wirtualnym polu bitwy.
That's your best shot.
Jest to gra typowo wieloosobowa i tylko dla graczy lubiących tę formę rozgrywki tytuł ten jest skierowany. Szczerze wam powiem, że trochę brakuje mi tutaj trybu dla pojedynczego gracza, ponieważ przy tym poziomie wizualnym oraz dźwiękowym aż prosi się o możliwość wzięcia udziału w jakiejś historii rodem z filmów. Jeśli już jesteśmy przy oprawie audiowizualnej, nie będę oryginalny, jeśli powiem, że gra od tej strony to najwyższa półka i uczta dla oczu oraz uszu. Graficznie silnik Frostbite pokazał, na co go stać i poziom szczegółów, jakość tekstur, a także efekty, jakie potrafi generować, są absolutnie niesamowite.
Wszystkie te feature'y wizualne powiązane ze świetnymi efektami dźwiękowymi oraz muzyką potęgują wrażenie bycia i uczestniczenia w autentycznych wydarzeniach filmowych. Zupełnie jakbyśmy zanurzyli się w tym filmowym świecie i faktycznie walczyli o wolność lub władzę nad czterema planetami dostępnymi w grze. Brak trybu fabularnego podyktowany jest kilkoma warunkami, jest pewnego rodzaju kompromisem wynikającym ze stosunkowo małego czasu na stworzenie gry, a dopracowanie trybu wieloosobowego. Z informacji, jakie można znaleźć w sieci, wynika, iż zaangażowane dosyć mocno we własne projekty studio DICE otrzymało zadanie stworzenia dodatkowego, nowego Battlefronta. Aby tego dokonać, zatrudniono nowych ludzi, wydzielono pewną grupę osób odpowiedzialnych za projekt i tym sposobem udało się zdążyć na czas z premierą. Tryb fabularny w tym momencie pożarłby przynajmniej jeszcze raz tyle czasu. Dlaczego powiedziałem, że aż prosi się o tryb fabularny? Dlatego, że moim zdaniem ten tryb byłby dopełnieniem świata gry i mógłby przyciągnąć więcej graczy i zdecydowanie na dłużej przykuć ich uwagę. Tutaj rodzi się inne pytanie przy okazji. Czy można było w jakiś sposób urozmaicić rozgrywkę wieloosobową? Bardzo często spotykam się z opiniami, że jest tutaj zbyt mało broni i dodatków. Moim zdaniem ich ilość jest jak najbardziej poprawna i wpisująca się w realia, dla których została stworzona. W tej kwestii Studio DICE postawiło raczej na jak najlepsze oddanie filmowości i klimatu Gwiezdnych Wojen. To, że jest mniej broni i nie ma do nich żadnych dodatków, mi osobiście nie przeszkadza, ponieważ w tej grze zwracam uwagę na zupełnie inne rzeczy i skupiam się bardziej na ogólnym jej odbiorze. Co w takim razie można byłoby zrobić lepiej i w jaki sposób przyciągnąć graczy na dłużej? Po raz kolejny grając w betę jakiegoś tytułu, a raczej demo, twórcy pokazali to, co najlepsze. Nie byłoby w tym jakiegoś problemu i wszystko byłoby ok, gdyby nie fakt, iż tak naprawdę tryb Atak A T A T na mapie Hoth jest moim zdaniem najciekawszy i daje najwięcej zabawy w porównaniu do tego samego trybu, lecz osadzonego na innych planetach. Brakuje więc w tym wypadku sumienności w dopracowaniu poziomu tego trybu dla innych planet. Tryb Supremacja wypada tu zdecydowanie lepiej, jeśli chodzi o wyrównanie poziomu rozgrywki. Tryb ten jest najbardziej podobny do słynnego podboju z serii Battlefield i oferuje podobną formę rozgrywki. Coś, co szczególnie przypadło mi do gustu, to tryb Eskadra, gdzie na niezwykle malowniczych planetach przyjdzie nam stoczyć powietrzne pojedynki z X-Wingami, jeśli gramy po stronie Imperium, lub TIE Fighterami, jeśli zdecydujemy się poprzeć rebeliantów.
Twórcy mogli tu dodać jakąś możliwość wzięcia udziału w misji zniszczenia Gwiazdy Śmierci, która byłaby tu idealna i prawdopodobnie już nie oderwałbym się od grania. Choć początkowo rzucałem mięsem na nowy model lotu i sposób sterowania, to po jakimś czasie nawet to ogarnąłem i niszczyłem wrogie jednostki jeden po drugim. Odpowiadając na pytanie, jak można byłoby lepiej według mnie zadbać o zawartość gry, powiedziałbym, że wprowadzenie ciekawszych misji dla trybu Eskadra, czy lepsze zaprojektowanie map w trybie Atak A T A T pod względem gameplayowym znacznie pomogłoby w tej kwestii. Strzela się tu bardzo przyjemnie, broń oczywiście ma jakiś tam nieznaczny rozrzut, ale można go spokojnie opanować, a dzięki kartom, które są czymś na wzór usprawnień bądź dodatkowych umiejętności, znacząco mogą pomóc nam w pacyfikowaniu naszych oponentów. Broni, jak wspomniałem, jest stosunkowo niewiele, ale różnią się one dosyć mocno statystykami i prezentują się naprawdę bardzo dobrze.
Bounty Hunter Boba Fett has arrived. He's working for us.
Mniejsze tryby gry skierowane dla tak zwanych piechociarzy to najmniej udany element tego tytułu. Można oczywiście sobie pobiegać i postrzelać bez obaw przed pojazdami, ale bardzo szybko staje się to nieco nużące. Wytrzymałość mojej klawiatury na uderzenia młotkowe z góry przetestowałem w trybie łowy na bohatera, gdzie wszyscy gracze polują na tak zwanego bohatera lub złoczyńcę, a ten, któremu uda się go ubić, staje się automatycznie jednym z nich. I tym razem to on leje na potęgę mięso armatnie, które podejdzie mu pod miecz bądź inny rodzaj broni szatkująco strzelająco rażącej. Był to jeden jedyny raz, gdzie wykonałem tak zwany rage quit po statystykach zero do piętnastu. Nie muszę dodawać, jakie szanse z tymi postaciami ma zwykły żołnierz.
Join us or die.
Jeśli będziecie chcieli zagrać wspólnie ze znajomym w trybie kooperacji, ta gra również oferuje tego typu formę rozgrywki. Zabawa polega na odpieraniu fal przeciwników, których kolejne rzuty stają się coraz trudniejsze do pokonania. Jednak stanowi to ciekawe urozmaicenie dla chcących pograć kompletnie na luzie i jakby nie było, pomaga przygotować się na starcia w trybie wieloosobowym.
You're all clear. Head to the transport.
Yeah, let's get out of here!
Jeśli w dzieciństwie marzyliście, by wejść w świat Gwiezdnych Wojen i zasiąść za sterami X-Wingów czy Sokoła Millennium, ta gra jest dla was i nie będziecie żałowali wydanych na nią pieniędzy. Ponieważ jak żadna inna oddaje ten charakterystyczny filmowy klimat potęgowany przez doznania audiowizualne. Nie jest też idealna i zabrakło tu wykorzystanych lepszych pomysłów na urozmaicenie rozgrywki, a szkoda, bo mogła być to gra przełomowa. Znajdziecie tu jednak mnóstwo smaczków, które docenią jedynie ci, którzy znają uniwersum Gwiezdnych Wojen i kręcą ich po prostu te klimaty. Spotkacie tu ludzi pustyni, ewoki, a także robiąc jakąś akrobację powietrzną X-Wingiem usłyszycie przerażone dźwięki słynnego i lubianego R dwa D dwa. Jest to bez wątpienia gra, która delikatnie i z dużym wyczuciem traktuje tę tematykę. Bardziej postawiono tu na filmowość i w sposób ostrożny potraktowano fanów uniwersum.
Unavoidable. We will witness the destruction of the Alliance and the end of this insignificant rebellion.
Soldiers of the Rebel Alliance!
Gra nie jest tak wymagająca, jak mogłoby się wydawać i kierowana jest raczej w stronę szerszego grona odbiorców, który ma ochotę po prostu dobrze się bawić bez konieczności spędzania w niej ogromnej ilości godzin, by odblokować jakąś umiejętność czy dodatek. Patrząc z perspektywy fana serii Battlefield, nie mogę powiedzieć, że nowy Battlefront jest gorszy. Jest po prostu inny i oferuje mi nieco inne doznania z rozgrywki. Oczywiście to, czy tytuł ten zasługuje na waszą uwagę i czy będziecie bawić się w nim dobrze, zależy tylko i wyłącznie od każdego z was i waszych preferencji. Ja na pewno spędzę w tym świecie jeszcze sporo godzin i życzę tego również i wam. Trzymajcie się. Cześć.